Nowy smak wojanka, czyli multiwitamina, pojawił się już jakiś czas temu, w Biedronkach tym razem, a nie w Żabkach. Hype na wojanki już zdecydowanie zmalał, nie tak jak na początku, nie trzeba robić polowania, żeby je zdobyć, co chyba jest dobrą rzeczą, tak mi się wydaje. To, co mnie trochę zastanawia, to dlaczego zrobili tego wojanka również pomarańczowego, bo już był kolor pomarańczowy w poprzednim wojanku i mogliby zrobić jakiś nowy kolor, na pewno by był bardziej charakterystyczny, ale to nieważne, po prostu zobaczmy, jak smakuje. Kurde, tak wytrysnął, że mnie tutaj trochę oblał. Nie, nieważne. Mm, smakuje podobnie do tego poprzedniego pomarańczowego wojanka, ale czuć jeszcze coś jakby ananas? Chyba tak. Tutaj są narysowane różne owoce, jest jabłko, banan, jakaś brzoskwinia, pomarańcza, a i właśnie ananas. No więc, więc tego ananasa tutaj trochę bardziej czuć. Taki mój ranking tych wszystkich smaków wojanków to jest ten niebieski, potem ten, a na samym dole ten pomarańczowy taki. Pamiętaj zostawić subskrypcję, bo próbujemy dobić sto tysięcy.